Zerknę sobie na podgląd. Tak, udowodnić wartość. Poczekam, aż się pojawicie i zaczynamy. Cały czas w temacie związków. Czy w ogóle trzeba udowadniać wartość? I z pewnością wiemy, że nie trzeba, a i tak to robimy. I dlaczego tak robimy? I skąd to w nas wpłynie? I dlaczego bardzo często w związku próbujemy udowodnić swoją wartość przez swoją seksualność? Zapraszam. Zapraszam także osoby z Anglii na warsztaty w Northampton w przyszły weekend. Znaczy nie ten najbliższy weekend, tylko za dwa tygodnie. pierwszego lipca w Northampton, drugiego lipca w Londynie. Czekam, czekam, bo się zbieracie. Krystyna, witam wszystkich serdecznie z Poznania. Witaj, Magda. Coraz więcej osób, super. Zaraz zaczynamy. Okej. Dobra, idźmy. Z pewnością będziecie dołączać, tak jak zawsze. Udowodnić swoją wartość. I dlaczego mamy taki zapis, że w związku chcemy udowadniać swoją wartość? Bardzo często udowadniamy tą wartość przez swoją seksualność. I z pewnością jak teraz pomyślisz o sobie i o twoich związkach i o tym, jak ty wchodziłaś w związki, mm, jakie to było ważne, jakie to ważne było, żeby to twoje ciało zostało zaakceptowane. I jak bardzo ważne jest, myślę głównie dla kobiet, to, że my mamy takie głębokie zapisy, że musimy fizycznie się podobać, że musimy udowodnić, że musimy zatrzymać partnera, mężczyznę przy sobie. Albo idźmy jeszcze głębiej. Ostatnio, kiedy usłyszałam zupełnie niechcący takie e, zdanie, że kobieta jest od tego, żeby zadowolić mężczyznę, to już w ogóle mm, wywaliło mnie na drugą stronę. Zupełnie nie w tą stronę. W momencie, kiedy ty będziesz patrzyła na siebie przez to, że ty jesteś po to, żeby drugiej osobie było dobrze w jakikolwiek sposób i żeby było wygodnie w życiu i żeby było dobrze <clears throat> w sferze seksualnej i żeby było dobrze w sferze finansowej, a seksualna z finansową bardzo mocno idą razem, to ty znikasz, to ciebie nie ma. I Okej, wiemy o tym, że tak jest. Wiemy o tym, że my chcemy udowadniać swoją wartość. Skąd to płynie? To płynie z nas, małych dziewczynek. Po raz kolejny, z nas, małych dziewczynek. Jeżeli ty w dzieciństwie byłaś postrzegana przez swoje ciało, i jeszcze nie mówię o przekraczaniach granic, mówię po prostu, jeżeli dostawałaś mnóstwo komplementów, że pięknie wyglądasz, że masz ładne włosy, że e, twój wygląd się bardzo liczył, że jesteś zgrabna, że ładnie tańczysz, to w twoim mózgu kodowały się informacje, moje ciało jest ważne. I to jest okej, w sensie okej, no to się wydarza. Ale teraz pójdźmy dalej. Pójdźmy do takich momentów, kiedy były przekraczane twoje granice seksualne w jakikolwiek sposób. Czyli nie tylko mam na myśli zły dotyk, ale także zły wzrok i także złe słowa. Kiedy twoje granice seksualne były przekraczane w ten sposób, że w swoim własnym domu musiałaś znosić spojrzenia, których nie chciałaś. I być może wcale nie byli to domownicy, być może był to ktoś, kto przychodził do ciebie do domu. A być może wydarzało się to w szkole, a może w przedszkolu, a może kiedy byłaś już starsza na praktykach, albo na kolonii, albo gdzieś na wakacjach. I teraz wiem, że uderzam w bardzo duży dzwon w tobie, ale to jest temat, który też trzeba poruszyć. Głęboko będziemy go poruszać w kursie. I pomyśl sobie, ile było takich sytuacji, gdzie ty czułaś na sobie taki wzrok, którego nie chcesz czuć. Albo ile było takich sytuacji, kiedy ty słyszałaś w swoją stronę słowa, których nie chciałaś słyszeć. Kiedy ty zupełnie nie chciałaś być potraktowana jako dziecko, nastolatka w sposób seksualny, a byłaś. I wówczas zauważałaś z jednej strony, że to jest nieprzyjemne, że ty tego nie chcesz, że ty się zawstydzasz. Ale z drugiej strony uczyłaś się, że w ten, ten kanał powoduje to, że ty masz zainteresowanie, że ktoś na ciebie patrzy, że ty jesteś ważna. I to jest prosta droga do tego, aby wyrobić w sobie przekonanie, że ty możesz przez swoją seksualność, przez swoje ciało udowodnić swoją wartość. Osoby, których granice były przekraczane, osoby, które mówiąc wprost były molestowane, bardzo często na początku swojego doświadczenia w związkach, w partnerstwie dokładnie tak reagują, czyli Chcą udowodnić swoją wartość przez seksualność, po prostu oddając się mężczyznom. Później najczęściej odsuwają się od mężczyzn, odsuwają się od męża, od partnera, unikają w ogóle seksualności w każdym aspekcie i w każdym temacie, ponieważ ta rana już jest tak duża, jest tak mocna, jest tak zabetonowana, że w ogóle nie chcą się z tym zmierzyć. Do tego dokładają się kolejne poczucia winy, kolejny wstyd i to bardzo mocno powoduje to, że ty się odsuwasz od partnera, że ty nie tworzysz fajnego związku. I wiele z was, wiele z was pisało do mnie w ostatnich dniach: jestem mężatką dwadzieścia, trzydzieści lat, mieszkam z mężem jak lokatorzy. I ja wiem, że kiedy ja bym zadała wprost pytanie, słuchaj, czy ty miałaś takie doświadczenie z przekraczaniem granic, to najczęściej pierwsza automatyczna odpowiedź jest nie. Dlaczego? Dlatego, że my nie chcemy pójść do tego. Ale pamiętajmy też o tym, że przekraczanie granic to nie tylko zły dotyk. I chcę Was dzisiaj obudzić na to. Pamiętajmy też o tym, że czasami w nas bardzo żywe jest przekraczanie granic seksualnych, a doświadczyła tego twoja mama, twoja babcia albo inna kobieta w rodzie. Że to, o, to na przykład, przykład, babcia była zgwałcona w trakcie wojny, a ty doświadczyłaś tylko spojrzeń, których nie chciałaś, spojrzeń, których nie mogę, możesz znieść, spojrzeń, które pamiętasz do dzisiaj, albo słów w twoją stronę, które pamiętasz do dzisiaj. Pamiętajcie o tym, że my sobie myślimy, że podejmujemy świadome decyzje, a te wszystkie świadome decyzje są wynikiem naszych podświadomych zapisów. Czyli wszystko, co ty myślisz, że robisz świadomie, dopóki nie posprzątasz, nie wyeksplorujesz tej przestrzeni w sobie, to są to twoje podświadome zapisy. Więc jeżeli ty masz zapis mm, przez swoje ciało mogę udowodnić swoją wartość, to ty tak będziesz robiła. Mało tego, jest jeszcze taki okres w wieku każdej dziewczynki, kiedy dziewczynka kokietuje mężczyzn, najczęściej tatusia. Kiedy ona wie, podświadomie wie, że w ten sposób tatuś zwraca na nią uwagę. I to jest bardzo ważny etap w życiu każdej kobiety, dziewczynki, kobiety. I bardzo ważne jest, żeby ten tatuś umiał zachować się właściwie. Żeby tatuś dostrzegał wtedy w córce córkę, a nie kobietę. Żeby dostrzegał w córce dziewczynkę i ją zauważał, doceniał, a nie odtrącał. Żeby ona nie musiała szukać tej uwagi gdzie indziej. To tatuś powinien wtedy zobaczyć swoją małą księżniczkę. Dlaczego my, kobiety, mamy takie poczucie, że my coś musimy, że my seksualnie coś musimy, że my powinnyśmy, że nam nie wolno powiedzieć nie? No mamy to w dużej mierze wyssane z mlekiem matki. Mamy to w dużej mierze rodowo. Mamy to w dużej mierze przez przeróżne naleciałości z naszego domu rodzinnego. I tutaj fajnie by było też, gdybyś zadała sobie pytanie, jak to było u mnie, jakie były relacje między mamą a tatą, co ja pamiętam, co ja widziałam. I tutaj należy zadać sobie takie chirurgiczne, precyzyjne pytania, które będziemy zadawać, żeby odkryć, co się kryje tam głęboko, tam w środku tego twojego diamentu albo pod skorupką jajka. Dzisiaj zostawiam Cię z takim tematem i z takim chyba nawet może u niektórych otwartą puszką Pandory. Jak to jest z tą moją seksualnością? Jak to było? Jak ja do tego podchodziłam? Jak ja do tego podchodzę ta, da, dalej, ciągle, teraz? Co się za tym kryje? Słuchajcie, seksualność w związku jest bardzo ważna i to jest fantastyczna część związku. Pod warunkiem, że jest zdrowo. Pod warunkiem, że ty sobie pozwalasz na siebie. Pod warunkiem, że ty nie wstydzisz się siebie. O wstydzie też będziemy mówić. Jeżeli nie uciekniesz od tego tematu i posiedzisz sobie z nim dzisiaj, to wiele szuflad pootwierasz, czego ci bardzo życzę. Do zobaczenia jutro.